Witam was, widzowie, w moim odcinku z Cat Goes Fishing. Jest to już drugi odcinek na kanale z tej serii. Widziałem, że no spodobał wam się odcinek yy, z kotka łowiącego ryby, więc nagrywam od razu następny odcinek. Znaczy następny, no codziennie postaram się wrzucać go Cat Goes Fishing, ale nie obiecuję, bo no nie jest najlepiej z czasem u mnie, więc no nie obiecuję, ale postaram się, wiadomo, codziennie, bo wiem, że chyba wam się podobają, tak? Skoro tam, no, sto pięćdziesiąt chyba nawet wyświetleń było, więc to jest naprawdę dobrze. Jak sto pięćdziesiąt wyświetleń, jest zarąbiście. Ale mamy Kingfish. Kingfish to jest jakiś za trzysta pięćdziesiąt. Nie widziałem go. Nie widziałem tą rybkę. Nie wiem, a to może tamta jest. Musztarda, dobra, niech, niech będzie, niech będzie. Ej, nie rwij się, nie rwij się, spokojnie, musztarda. Zaraz ciebie lecę tak i wziu rakietą. Nie, no musztarda. Ja musiał tego. Ej, myślicie, że jakbym złapał na przykład rekina w trzecim odcinku, podobałoby wam się to? Taki rekin w sumie, jakbym złapał? Jakbym miał tylko łódkę? No te chyba to są te raczej. Jakbym tego? Nie, ale on dużo kosztuje. On raczej dużo kosztuje, bo się rwie. Patrzcie, on na sam dół idzie. Ej, bo tu rekin. Tam czapka była. O, czapeczkę bym przyjął w sumie. Te czapki są ważne w tej grze. Yy, jeśli nie wiecie, co robią czapki. Ile? Sprzedaję od razu w ciemno. No bo dwadzieścia pięć tysięcy prawie. No ja takie coś biorę w ciemno. Ile łódka kosztuje? trzydzieści pięć. No to zbieram na łódkę i lecimy. Nie, nie ty. No jakbym miał większą rybę, jakbym go złapał, to bym się ucieszył. Ej. Chodź tu. I teraz tamten może podlecieć. Tu, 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 tu. Ale fajna ta muzyczka. Nie, no nie. Szkoda. Szkoda, naprawdę szkoda. Dobra, zróbmy rakietę i polećmy tym. O, może tego złapę? Pięknie. Tylko żeby żaden musztarda mi nie ugryzła. Nie, no i ugryzły mi.
Nie, to nie jest on. To który to jest? Kingfish? Czy to jest... A chyba wiem, jaki to jest. O, gruby. Nie, to jest Calvin. Czy jak się to nazywa? Ale to wiem, że to dużo kosztuje. Sprzedam se to, bo to dziewięćset, to free. No i znowu ta... E, muszę musztardę złapać. I to są chyba te właśnie te pomarańczowe. Te pomarańczowo-brązowe rybcie. Bo one są u królowej. A królowa wiadomo, ma swoich podwładnych. To chodź, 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 chodź. Musztarda. Musztarda. Chciałbym tego grubego złapać bardzo. Bo on dużo kosztuje chyba. O, to są te. O. Nie, no nie gryź mi. No Jezu. To jest, to jest na pewno. Tak, to jest to. No i znowu te. Muszę się ich pozbyć. Muszę się pozbyć tych rybek. Bo ciężko, ciężko robić te zadania teraz. Szybko musztardę łapiemy. I może polecimy w oddal. Tylko żeby nie te. O tego. Żeby mi... Nie, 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 no kurde, nie, gruby. No co za... Jakbym tego złapał? Ej, jakbym tego złapał? Ej, no, opluł mnie. Opluł mnie. No nie, no te. Kurde. To miała być chillowa gra. Zaraz chyba zbieram po prostu na łódkę. Nie ma co. No i teraz mi wziął ten gruby, no. Jaki to jest pech. Znaczy on nie jest gruby, ale no wielka ryba. Cyk. No i teraz tu jesteś? No i czemu ten, ten podstawowy? Muszę się was pozbyć. Chciałbym musztardę lub tamtego. O, musztarda, chodź. Chodź, chodź, chodź. Musztarda, uspokój się. Uspokój się. Cyk. Lecimy. I może gruby? Gruby jest tu. O, ciebie, idealnie. Tylko żeby mi teraz nikt go ją nie zjadł. No i zjadłem ją. Dobra, ale to, te... O, właśnie to mi jest potrzebne. Pięknie, idealnie. tysiąc dwieście. Pasuje. Cyk. Jeden. Widzicie?
I drugi. I trzeci. I teraz łódeczka. Cyk. I tu strzałkami czy W S D? W S D. O Jezu. Okej, okej. Nie jest tak źle. Tutaj zróbmy tak. I teraz lećmy potem musztardy. Musztarda. Pięknie, pięknie. No tą łódką to już się fajnie. Oczywiście, bo no można sobie jechać. I teraz polećmy jak najdalej, czyli tu. I tam wrzućmy. Zobaczmy, co tam jest. Aha, no to super. <laughs> No to super. Od razu ten na start. Nie mam nowego questa? O. A to szkoda. Ej. Nie rzucaj się. Nie rzucaj się. Nie. Ej. Uspokój się. Uspokój się. No, agresywny. Ha, wiem, czemu nie mam nowego questa, bo, je, bo nie jestem... Nie no. Bo nie jestem przy lądzie. A to tylko przy lądzie można. Nie. Uspokój się. O, widzicie, mogę sobie tak na łódkę ją ich rzucać. Teraz ich wszystkich tutaj powyłapię. Nie. No i sta się. Ej, ta czerwona jest chyba dużo warta. Dobra, wiecie co zrobimy? Zróbmy takie coś. Może tu jakieś lepsze ryby będą. No, super. Lepsze ryby, nie? Lepsze ryby. Dobra, pojedźmy sobie już do tego. Tutaj. O, ciebie bym złowił, to ty... O, dużo kosztujesz. trzy dwieście, jak za taką rybcie. Cyk. Skiter. I skiter. Ej, nie mam skiterów? Skiter to wydaje mi się, że to są te małe. To są te takie, co widzieliśmy, te czerwone. To są te, jak były te czerwona jedna, to to jest właśnie chyba te, wiecie? O, ciebie bym złowił. Wyglądasz fajnie. Tylko jesteś bardzo agresywna. Bardzo agresywna jesteś. Nie podoba mi się to. Chodź, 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 chodź. Nie walcz ze mną.
Dobra. I teraz o ciebie. O. Nie no, ej, to jest żart. To jest żart, ona jest warta dużo. trzy tysiące, jak jest nawet pogryziona. Rzucam ją tu, bo trzy tysiące to i tak. Jak jest praktycznie cała obgryziona, to trzy tysiące. Ile ona mogła kosztować? Was bym potrzebował. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O ciebie bym mógł złowić. O, jakąś ewolucję. Znaczy, bait guard. <gasps> Ej, to mi się mega przyda. Ja to muszę zdobyć. Bo... No. No super, ugryzł mi. Ale przez to to złapę... Ile on kosztuje? Dwa dwieście, dwa i pół. Czy nie, dwa i ćwiartka. Tak to można powiedzieć. O, ciebie, ciebie, ciebie. Nie, no te. No dlatego chcę mieć tego bait guarda. Bo to jest przerąbane z tymi malutkimi rybami. Chodźcie, chodźcie. Nie, tylko żeby mi nie ugryzła. Cyk, cyk, cyk. Pyk. No. Mhm. Nie, no teraz ty czerwoniutki. Cyk, rzućmy, zróbmy te zadanie. Dobra, może być i ty. Teraz rzucamy rakietę. On, on mało kosztuje, z tego co pamiętam. O, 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 o. Pięknie, pięknie. On coś musi kosztować. On coś musi kosztować. osiemnaście tysięcy. Wolę z tym pojechać sobie. Tak na wszelki wypadek, jakbym go zrzucił. Bo kiedyś zrzuciłem y, Tiger Sharka i wypadł do wody se. Więc wolę nie ryzykować. O, siema. Dawno się nie widzieliśmy. Już podpływam pod ciebie. Lecimy. No nie, no to jest żart. Kupuję tego Bait Guarda. Y, ten Bait Guard to on na tym polega, że jeśli mam powiedzmy ten największy, tak, to te małe ryby nie mogą go zjeść. Dlatego to ulepszenie jest dobre.
Więc no, rozumiecie chyba, że chcę je bardzo, bo... No i znowu te, jakbym tych nie mógł, one dwadzieścia tysięcy kosztują. No. Do Skitela, no. Chciałbym, ale ich tu nie ma już. O, jest. Są. No super, ugryzł mnie. Tak, jeszcze raz ugryź. Ech, nie lubię was. Dobra, tutaj zróbmy tak. I liczmy, że tego wielkiego złapiemy. Albo ciebie. <gasps> Ciebie. Nie, nie. Nie rób tego. Pięknie, ale mistrz. Tylko się nie... Aha, bo one płyną za nim. Ej, ja nie wiem, czy go wyciągnę. Ja nie wiem, czy go wyciągnę, bo on mocno. Widzicie, jak walczy? Ej, no nie dam rady. Muszę rozerwać. Nie dał rady. Niestety, no. Zbyt siln-, zbyt silna jest ta ryba. Naprawdę, raz już ją złowiłem. No, chodźcie tu. No i znowu ty. I co ja mam z tym zrobić? Podpłyń mi do, do wody. No widzicie, co ona robi? A może jak ugryzie? O, ty to w sumie lepiej nawet. No nie, nie ugryź jej, nie. Idź stąd. Ugryzie. No, wiedziałem. No i tylko dwa tysiące, to nie, to nawet tego nie. Nie ma sensu sprzedawać. Bo jak ta mała ryba to złapie. Choć nie, nie może przecież. Chodź tu, chodź tu. Pięknie. Ale poleciał. Ale Małysz. Małysz. Pięknie. Dobra, to już sobie go wrzucę tutaj. Tak. Wiadomo. Już mi on nie będzie przeszkadzał. I teraz ciebie. Nie ciebie. Nie, no i on, jego nie złapę, no. No i... Może? Dobra, ugryzł go raz. Ugryzł go raz, ale coś powinien kosztować. Cztery tysiące. Nie, to nie opłaca się.
Okej, okej. Nie was, nie was. Chciałbym tylko znowu ciebie, bo to jesteś fajny. Fajny kolega. Da. Łatwo cię złapać. A nawet git kosztujesz. Ej, wracaj tu. Co ty robisz? Ej, małysz. Chodź tu do swojego przyjaciela. No, dwie takie rybcie. Hmm. O, was. Pięknie, pięknie. Tylko nie ugryź. Dobrze. I lecimy. tysiąc trzysta, takie małe kosztuje. A wróćmy, wtedy sprzedamy. I nowy quest. Cyk. Ember? Co to Ember? Ej, nie wiem. Ember, Ember. Co to może być Ember? Ej, nie mam, nie mam totalnie pomysłu, co to może być Ember. Brzmi jak ta fioletowa ryba trochę. O nie, no znowu ty. Znowu ty. No ciebie się nie da złapać. Ech, wydaje mi się, że to jest ta ryba. Bo to jest taka różowa. Tak Ember mi się kojarzy z różowym. A jak nie, no to będziemy malu... Nie, ciebie znowu nie chcę. No bo ty to nie. No ale ta różowa. No chyba, że to zielone to jest. Ale też tego, tego zielonego to nie dam rady. No i ta małe mi się z... Ach. Idź stąd. Nie no. No ej, to jest już przesada, no. To jest już przesada. Na pewno nie mam medium? Nie, to jest big. Ej, no, e, a Embera nie mam. Nie wiem, to może być ta zielona ryba. Bo ja pamiętam, że kiedyś ona była, ale nie ta. Nie ta, nie ty. Idź stąd. No idź. No idź, no czemu ty? No jeszcze cię ugryzły w dwóch. Jezu, jaki ty jesteś mięczak. Ale dzisiaj zróbmy sobie trochę dłuższy odcinek.
Nie wy. Tylko tutaj jest taka zielona ryba. O, właśnie ta. Czy mógłbym cię złapać? No nie ty. Czemu ty się łapiesz, jak to nic nie kosztujesz? No chodź tu, no. Jezu, uspokój się. O, weź ugryźcie ją, czy co? No, ty możesz być. Jesteś tą królową. O, pięknie. Jeszcze, jeszcze ci ktoś ugryzł. Idealnie, tak szczerze. Nie no, gra. Jezu, ciebie to tym bardziej nienawidzę. Nie chcę tych wielkich. Ja chcę tą zieloną, bo wydaje mi się, że to jest ta zielona. O ta. Nie, uciekł mi. Nie no, musztarda, no to był już ten zielony. Ale cię nienawidzę, no. Nienawidzę cię, musztarda. Nie, no mam nadzieję, że tylko te fioletowe skurczybyczki nie złapią się. No już zielony, zielony, widzę cię. Nie, no musztarda, obiecuję ci, że coś ci zrobię. Coś ci, kurde, zrobię. O, tego grubego jakbym złapał. Chodź. Chodź. Ej, co jest? On, on, on jest silny. Co to jest? Ej, no gruby. Co ty robisz? Czy ja właśnie zbugowałem trochę grę, bo go wrąbałem za mapę i... jedenaście tysięcy. Okej. Git. Nie wiem, co to robi, ale kupię. Ale no... Ym, ten odcinek ja bym już zakończył tą y, rybą. Ja dziękuję wam za oglądanie. No i widzimy się w następnym dniu w Cat Goes Fishing. Narka.